Ja już mam widzowie, z tej strony Marcinos w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj e, gramy igrzyska e, u tego, e, u Sejku e, i gramy o legendarny klucz, więc e, no się e, se nagrywam odcinek z tego. Tutaj jest dużo skrzynek, więc można tak obkrążać i brać. Strzałę jeszcze wezmę stąd. Mm, dobra, jest git, jest git, jest git. Nie ma źle, nie ma źle. Dobra, walę dzida stąd. Tak, tak. I jeszcze tak. Yy. Dobra. Ale nikt nie idzie za mną. <clears throat> A, no i tak, yy, widzowie, proszę was o łapkę w górę i subskrypcję, bo niedługo wbijemy dwadzieścia subskrybentów na moim kanale. No i gówno. Jest dupa. Jest dupa. A może jednak nie? Leżysz. Frajerze. Będzie mnie bić. Dobra, teraz muszę żarełko poukładać. Mm. Mam dwa diaksy. Nie wiem, czy nie robić sobie diaksowego miecza. Ale nie. Zrobię sobie diamentową siekierę. Muszę sobie jeszcze jednego diamenta. Dobra. Ja słyszałam, że tutaj ludzie mają sojusz chyba pięć osób, więc jest trochę słabo. Jestem sam, bo jest dziewiąta rano <clears throat> i moi koledzy wszyscy śpią, więc yy, no muszę sam yy, tu yy, grać i wygrać. O, właśnie mi pisze jeden z moich kolegów, to się muszę szybko yy, zatrzymać. Yy, dobra. Kur... Yy, kurde. Dobra. Typ tam był, nie? Pszczółka. Ma ja sobie latam.
Teraz muszę nafarmić żarełka. Kurde, sorry krówka. Weź chodź tu pod lawę. Kur! Jeszcze te dwie krówki tylko. No dobra. Osiem żarełka. Szkoda, że nie mam żelaza, bym sobie zrobił tarczę. Dobra. Dobra. Lecimy. Nie wiem gdzie, ale gdzieś lecimy. To jest gra dziesięciominutowa, więc jakby border się będzie zmniejszał dziesięć minut. Może trochę szybciej. Dobra. Mm, bo ja nie wiem. Ja tu nigdy nie grałem na tej mapie. Może z dwa razy grałem. Ja nie wiem, gdzie są struktury. Więc nie zdobędę żadnych dobrych itemków. Jeśli chodzi o tamte mapy stare, czyli wakacyjna, anonimowa i podziemna, to znam struktury, a tutaj to nie. Tutaj tak średnio. Ja pójdę, może coś akurat znajdę. Tak jak statek tam. Nie wiem, może pójdę. Dobra, idę tam na ten statek. Pewnie tam ktoś już był, ale... No, chyba tam ktoś był, ale dobra. Dobra, ja po prostu zrobię tak. Łatwiejszy sposób. Najpierw się rozejrzę tu, czy nie ma żadnej skrzyneczki. Border się zmniejsza.
Dobra, tu jest git skrzynka. Ile żarcia. Tu też jest git skrzynka, ale myślałam, że będzie... Może żelazna siekiera. A to jest surowe? Kur, ej, jak to się bierze? A, dobra, bo to trzeba podpalić najpierw. To nie jest raczej upieczone, to nie jest upieczone. Dobra. Kurde, właśnie mi pisze ten... Yy, z dziesięć min. Dobra, bo on mnie jeszcze trochę wkurzy. Nie no, żarty. O, tam jest typek. Szybko ładnie kuszę kolejną. Ta, tam są dwu, tam jest dwóch. Bambuslaw chyba tam jest mój największy wróg. A nie, to nie, jednak, to nie jest jednak Bambuslaw. A, ich trzech jest. Mm. Nieźle, nieźle. No i dobra, jestem w dupie. No i padłem. Śmiecie trzy na jeden jak w tamtym odcinku. Widzowie, to byłoby chyba na tyle z tego odcinka. Taki krótki. Igrzyska ze sejku. Tak. Krótko, chyba że jeszcze te igrzyska zagramy. O, akurat startuję. Czy to są same Steve'y? Same Steve'y. Dobra, widzowie, to to by było chyba na tyle. Eee, subskrybujcie, lajkujcie, bo zaraz wbijemy dwadzieścia subskrypcji i lajkujcie, bo będzie mi bardzo miło. No to pa pa.